Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was w kolejnym odcinku Zamiany Żon. Jak widzieliście, tutaj Marcelina postanowiła troszkę Pawłowi pomóc, bo Paweł chce zrobić prezent dla swojej żony, ale nie bardzo wiedział, co jej kupić. Garnki, patelnia. Nie, dziękuję. Także idziemy, słuchajcie, na shopping. Nie wiem, czy Paweł to wytrzyma. Najwyżej po prostu będziemy dzwonić tutaj po pogotowie. Jak dostanie zawału serca i trzeba będzie na coś <laughs> drugiego kasę wyłożyć. Także zobaczymy, na co tutaj Marcelina go naciągnie i czy w ogóle dobrze mu doradzi. To jest też to, więc podróżujemy sobie, słuchajcie, wybierzemy się na promenadę. Ja tam dodałam jedną fajną parcelę, którą już kiedyś u mnie mogliście zaobserwować, ale zaraz wszystko się okaże, dokąd się wybieramy.
Drodzy, tak prezentuje się ta parcela. To jest taka uliczka troszkę w starym stylu, może troszkę góralskim, górskim, jakimś drzewiastym stylu. Tak mi się kojarzy, właśnie z takim małym miasteczkiem górskim. I już Wam pokazuję, kto to robił. Tutaj jest autor, tutaj jest nazwa, tak to wszystko sobie wygląda, dość urokliwe. Zobaczymy, może słuchajcie, Paweł tutaj znajdzie coś dla swojej lubej. Widzę, że Marcelina już się do kompa dorwała. W ogóle gdzie jest Paweł? Pawełku! Paweł, co ty się tak normalnie wziąłeś tutaj za charytatywne sprzątanie? Weź to odłóż. W ogóle Ja! Jakie wielkie coś! Ale fajne. Dobra, zobaczymy sobie też tutaj na ciuszki. Może coś by też sobie Marcelina tutaj kupiła. Oczywiście za własną kasę, bo jak żeby inaczej. Ulala! Tak, czyli szukamy, słuchajcie, czegoś drogiego, niepotrzebnego i ładnego wychodzi na to, to znaczy w rozumieniu Pawła oczywiście, tak. I je mamy perfumy. Perfumy tu są?
Nie. Owoce i warzywa, ale okej, może jakieś perfumy też tutaj znajdę gdzieś. Jakieś wazy, ulala, jest tutaj pełno ciekawych rzeczy. Obrazy, gitara, ekstra. Szkoda, że nie ma z nami Patryka, dla niego też można by było coś kupić, ale on jest teraz w szkole. Dobra, co tu jeszcze dają ciekawego, słuchajcie. Tu mamy taki bardziej aneks kuchenny, tu są jakieś lodówy. Dobra, i to będzie wszystko. Ciężko coś będzie wybrać, bo tu mamy różne, różne różności, naprawdę. Nie ma żadnych perfum. Tu jest chyba coś. Chodźcie, podejdziemy, zobaczymy w ogóle, czy tutaj będziemy mogli to kupić. Tak, zaprowadzimy oczywiście Pawła za rączkę. Pokażę mu, co może się podobać jego żonie. Tutaj widzę pani sprzedawczyni troszkę znudzona, ale to nic, to nic. Paweł, odłóż rzecz te brudne naczynia. W ogóle nie wiem, skąd one się tutaj wzięły. Pogadamy z nim. Powiemy mu, żeby właśnie wybrał coś z perfum, o coś z lakierów. To by było fajne. To by był taki drobiazg jak na razie, tak? A do większych rzeczy już za chwilkę sobie przejrzymy. Takie serduszko można kupić? Nie, szkoda, bo jest fajne.
Wograchop?
To co, Paweł?
Orba.
Dobra, ty może chcesz zmywarkę kupić, co? Kolejna mega potrzebna rzecz, tak?
Bishoba.
Przydatna, co ważne.
Bono.
Bo dla niego prezenty chyba po prostu, kurczę, muszą być przydatne. Ciekawe, co on by zrobił, jakby dostał, kurde, na święta sweter z brzydkim reniferem. Pewnie by się ucieszył, nie?
Name.
Bo przynajmniej ciepły jest. A co jakby ten sweter go gryzł? Czy on się nad tym zastanawia? Nie!
Flinty Nurska.
Logika niektórych a propos prezentów po prostu jest mega.
Pepitao.
Dobra, Paweł, decyduj się na coś, tak?
Arfin. Kabura.
Nie wiem, po co on trzyma te brudne naczynia. Może płyn do naczyń jest mu potrzebny. Może to chciałby kupić, kurde, i obwiązać może jakąś tam różową kokardką. Dobra, słuchajcie. Paweł tu się zastanawia oczywiście. Nie wie, co wybrać. Tak zerka, mówi, kurde, to jest drogie, to jest drogie. W ogóle o co tyle zachodu z jakąś, kurczę, perfumowaną wodą? Bez sensu w ogóle, ale dobra, no tak, kobiety lubią takie rzeczy, tak? Lubią kosmetyki, lubią biżuterię, no więc pójdziemy tym tokiem rozumowania. Dlatego kupimy, a, 175! Strzał prosto po prostu w serce, a raczej w portfel, ale dobra, kupimy to. Lakiery, o Jezu, to będzie boleć. To będzie boleć. Lakiery też kupimy. Dobra. Czy facet może kupić strój damski? To jest dyskryminacja. Ale słuchajcie, może to i lepiej nawet, bo co by było, gdyby nie pasował. Dobra, kupimy najpierw to. <laughs> Marcelina tutaj patrzy, obserwuje, słuchajcie. Marcelina, chodź sobie coś przymierz. Ja bym cię widziała w tym stroju, ale nie wiem, jak będziesz w nim wyglądać. Ojej, muszę się tutaj rzucić na Marcelinę. Przymierz sobie. W czasie, jak on będzie to kupować, to ty przymierz te rzeczy.
Pokaż, Marcelina, jak ty w tym wyglądasz, co? Fajne, takie na co dzień, na luzie. Ale ja bym ją widziała w czymś bardziej takim wyszukanym, ale obawiam się, że tutaj więcej stroi nie ma. Tu są też tylko męskie stroje. Kurczę, gdyby nam się udało na przykład Pawła namówić na jakiś tutaj męski strój. Uuu, lala, w tym by dobrze wyglądał, słuchajcie. Ale to za chwilkę. No tak, nie ma nic więcej tutaj ze stroi, więc może kupimy sobie... O, czekajcie, tu jest jakaś kiecka. Uuu, kiecko, idę po ciebie, czekaj na mnie. Uuu, może coś takiego. Chodź, Marcelina, przymierz teraz to. Dobra, olejemy na chwilę Pawła, słuchajcie. <laughs> Wiem, że to niegrzecznie, ale dobra. Słuchajcie, no nie wiem, czy Alicja ucieszyłaby się z takiego ogromnego kamienia. Chyba raczej to by nie było w jej stylu, więc trzeba będzie poszukać czegoś innego. Uuu, Marcelina! Chyba w tym ładniej wyglądasz. Tylko że teraz jest zima. Kurczę, jak ona młodziutko tutaj wygląda, naprawdę. Nie wiem. Co chcę kupić? Wszystko chcę kupić. Jak zawsze oczywiście. Dobra, kupimy ten strój. Kupimy ten strój. Marcelina będzie miała pamiątkę z promenady. I w ogóle z tego show. Dobra, to chodź, kup sobie ten strój. Biedny Paweł, on tutaj po prostu te naczynia ciągle trzyma. Idź może zrób siusiu i pozbądź się tego. Mam na myśli, pozbądź się tych naczyń, Paweł, wreszcie. To jest trochę dziwne, że tak z tym łazisz. O, super. No i teraz Marcelinka będzie sobie chodzić w tym stroju. Jej, Morgan przyszła. <laughs> Dobra, ty idziesz siku, spoko. Co możemy tutaj? Możemy na przykład jakieś takie smakołyki kupić do jedzonka. Coś, co by było na popołudnie. Na przykład, o, jajeczka, jajeczka wielkanocne. Kurde, dawno was nie widziałam, jajca. Kup obiekt. Ale co? Ale co ona kupi? Aha, tutaj te poszczególne. Co my tu mamy? Creme brûlée oraz ciastka śmietankowe, również krokiety z łososiem. To by było na obiad. Dobra, to kupimy. Ociu, dobra, nie mam pytań, skąd oni biorą te ceny, ale dobra, dobra. Ej, może jeszcze właśnie kwiaty kupimy naszej lady. Są one na sprzedaż. Kto nie wystawił kwiatków na sprzedaż? Po prostu odpowie za to swoją głową. No, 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 nie można ich kupić. Nie zgadzam się. Chcę kwiatki. Te można kupić? Ciup, ale no nie chcę kupić całego tego. Tu można kupić jakiś kwiacior. Czekajcie.
Generalnie ja Wam powiem, że ja na przykład za badylami nie przepadam. Ja to bym wolała dostać jakieś czekoladki na przykład. Ale rozumiem to, że niektórzy lubią. Także chodź tutaj, Marcelina, pomożesz Pawłowi jakieś wybrać, bo on też to się zna na tym, choćby ja pewnie. Ja to w ogóle nie rozróżniam kwiatków, chyba że takie podstawowe, wiecie. No odłóż te brudne naczynia. Nie, no to jest jakaś masakra. Chyba przyrosły mu tam do ręki te naczynia. Uhuhu. Co by tu wybrać? Te słoneczniki mi się podobają. Marcelina, dorać mu coś, żeby coś jasnego, wesołego, a jednocześnie romantycznego kupił, tak? Bo po prostu naprawdę facet tutaj może się pogubić. I namówimy go też, żeby kupił sobie ten nowy ciuch, bo będziemy chcieli na pewno gdzieś tutaj wyskoczyć na wieczór. Słuchajcie, coś za coś, tak? Marcelina pomoże mu wybrać prezent i poszła z nim do sklepu. No a Marcelina później też wyciągnie Pawła gdzieś na miasto. Ona lubi tak gdzieś sobie hasać. Dobra, widzę, że tutaj oglądacie te wszystkie kwiatki, tak? Nie możecie się na nic zdecydować, jeszcze ściana mi tu przeszkadza. Dobra. O, Paweł tutaj się wydaje taki troszkę zdezorientowany. Tu kwiatki, tu kwiatki, o co tyle szumu, tak? Każdy kwiatek w sumie jest taki sam. Fotosynteza i te sprawy. Dobra, kurde, co by tu wybrać? No ja nie wiem. W ogóle pozbędę się może jednej ściany. Będzie mi łatwiej. Słoneczniki bym chciała, ale one ewidentnie nie są na sprzedaż. Te są. No to kupimy te. Nie, Marcelina, ty nie kupujesz kwiatków, to Paweł kupuje kwiatki. Proszę bardzo, dla swojej żoneczki. Za niedługo już do domu przyjedzie, także trzeba ją tutaj powitać godnie i z pompą. No, ruszaj tyłek po kwiatki! Mój drogi.
Clefete Brenatu.
Jakaś dziwna muzyka. On kupił te kwiatki, ja kupię jeszcze dzisiaj, proszę bardzo, kupić kwiatki. Nie wiem, co ten Paweł kmini, słuchajcie. Aha, on chyba tam nie może podejść. Nie, no zawiodłam się, tak chciałam kwiatki kupić. Chociaż jakiś malutki. Nie da się. A czekaj, chodź no tutaj, Paweł, podejdź sobie z tej strony. Dasz radę? Nie wiem, co by cię tam mogło blokować. Dobra, o, jesteś, fajnie. To kup. Jak już się zdecydowałeś, może... Nie, dalej nie? Ojej, no to kiepsko. No to nic, szukamy czegoś innego jeszcze. Co my mamy? Mamy lakier. Może tutaj się da jakieś kwiaciochy kupić? Nie. Mamy lakier, słuchajcie. Mamy perfumy. Coś już jest. A co my tu jeszcze mamy? Chodźcie tutaj. Paweł, Marcelina, chodźcie, bo tutaj może być coś ciekawego. O, może taką ładną rzeźbę, słuchajcie. Nie, nie można jej kupić, można tylko pooglądać. A może takie kwiatki? Za tą rzeźbę możemy kupić, a ona pewnie będzie milion kosztować. Także fajnie by było może coś mniejszego.
Tutaj możemy tylko pooglądać te obiekty. Szkoda, szkoda, szkoda. No nie wiem, teraz po prostu mam tutaj zagwozdkę. Nie wiem, co jej kupić. A może tutaj jakiegoś kwiatka, jakąś zdechłą paprotkę. Jezus, no nawet zdechłej paprotki nie można kupić. No już naprawdę. Uff. To możemy pooglądać. Tutaj nie możemy kupić. Może książkę kupimy jej. Ona tak lubi też czytać książki. W sumie czemu nie? To nie byłby chyba głupi pomysł. O? Fajne tutaj te samolociki. To chodź tutaj, Marcelina, pomóż mu jakiś dobry romans wybrać. Bo to też może być tutaj ciężkie. Jeszcze jej za chwilę kupi, kurczę, jakąś anatomię lodówek czy coś podobnego, co będzie po prostu jakimś koszmarem. Także chodźcie tutaj. Jak on mnie wnerwia z tymi naczyniami, naprawdę. Dobra. Zapytaj się go, co jego żona lubi czytać najbardziej. Tylko proszę cię, Paweł, nie mów, że przepisy. Ja cię proszę, nie mów, że książkę kucharską. Nie, nie mów tego. Nie, on na pewno tak powie. Czy książkę kucharską.
Benor Nurks, Inja, Inja, Ha ha!
Marcelina go wyśmieje zaraz, słuchajcie. Dobra, Paweł się nawet nie odzywa, słuchajcie, już. <laughs> Już jest i tak zmęczony, zdekoncentrowany i w ogóle. Marcelina po prostu tak, nie wiem, nie umie się tutaj też odnaleźć. Chodzi tu, tam, siam, wszystko chciałaby kupić. Zobaczmy, co tu wygląda na romans. Zdecydowanie ta książka. O, ta, ta, ta i ta też. Kobiety rządzą światem, to by było. A tutaj dam ci buzi w ucho. Uwiedzenie nad morzem. A to dam ci buzi w ucho, to jak to się nazywa? Naprawdę nie nazywa się. To też nie. No to uwiedzenie nad morzem kupimy. Proszę bardzo, kupić żonie książkę. No jazda. Kupujemy książkę i chyba będziemy się już zbierać, słuchajcie. Aha, bo miałam jeszcze Pawła przekonać, żeby ciuchy sobie kupił. 25 simoleonów. Ta książka to był chyba nasz najtańszy zakup. Marcelina, chodź no, przegadaj mu tutaj do rozumu. Niech on sobie kupi coś nowego. Nie wiem, może Paweł akurat się skusi, bo widzi, Marcelina sobie coś kupiła. Widzi, że może no, czasami warto wydać trochę kasy i że może to być też przyjemnością, tak? A nie jakąś tam udręką, jak on zawsze myślał. Powiedz mu, że widziałaś fajne ciuchy tam na piętrze.
Ooh, Schwabi Glass.
Ale zachęć go bardziej, a nie...
Juanita.
To zachęta była po prostu mega.
W ogóle jakiś koleś się tutaj do nas przyczepił. Nie chcę z nim gadać.
Malloy.
Dobra, Paweł, pokaż ty swoje zdobycze. Ja chciała jeszcze raz zobaczyć, co ty masz w wyposażeniu. A gdzie są? A gdzie jest reszta? Aha, pewnie w wyposażeniu rodziny. Mam nadzieję. Aha, dobra, ta kupiła te krokiety. Kurde, dobra. Bo też trzeba pamiętać, żeby je zjeść. A będziemy sobie do domu za chwilę wracać.
Sharuse Alpe.
No Paweł oczywiście stwierdził, dobra, mogę rzucić okiem na te ciuchy, ale niczego nie obiecuję. Chodźcie tutaj, podejdź tutaj i Paweł, ty też chodź. Ja chcę właśnie zobaczyć, jak to będziesz wyglądać tutaj w tych ciuchach, w tych ciuchaczach. Właściwie ten strój najbardziej mnie chyba interesuje. O, chyba ten by najbardziej tak pasował też do niego. Najpierw przymierzymy oczywiście, bo nic nie będziemy w ciemno kupować. Ej, nie molestuj Morgan tymi talerzami, tylko przymierzaj te ciuchy. No teraz z tymi talerzami to po prostu wyglądasz jak kelner co najmniej. Chodź no tutaj, ja chcę cię zobaczyć w tych ciuchach. Z przodu. A chyba się nie pokażesz z przodu, co? Ciekawe, ile one w ogóle kosztują. Może... A, dobra, spoko. Kupimy sobie. No, Paweł chyba jest w sumie zadowolony. Widzę, że się uśmiecha. Dobra, no to koniec by było tych zakupów, bo on naprawdę za chwilkę nam tutaj zejdzie na zawał. Dobra, nie lubisz Morgan, spoko. I zostawił talerze, słuchajcie, nie bierze ich jednak ze sobą do domu. Fajnie, ja myślałam, że już będzie chciał je na pamiątkę też wziąć. Nie wiem, może to chciał wręczyć Alicji, jak ona przyjedzie. Ciu, brudne naczynia, żebyś nie wyszła z wprawy, nie? <laughs> Żadnej zmywarki, szoruj, szoruj. Dobra, lecimy teraz szybko do domu, bo nasze dziecko już na nas czeka, słuchajcie. Marcelina, ty się wybierasz do domu, czy co, zostajesz tu na zawsze? Dobra, to widzimy się w Windenburg. Jesteśmy już w domu. Marcelina tutaj wywaliła krokiety na stół. Mam nadzieję, że jest ich więcej, że to nie jest tylko jedna porcja. Sprzedaj w miejscowej piekarni. To by zrobiła tutaj interes, naprawdę. Zawołaj na posiłek. O tak, zawołamy na posiłek, bo Marcelinie zaczęło się to podobać. Słuchajcie, że wszyscy jedzą o tej samej porze, w jednym miejscu, także jemy sobie krokiety. Fajnie, to był dobry zakup. Młody, ty, ja widzę, że twój tatuś to jest jednak twój tatuś. Tak jest. Po tych talerzach to poznaję po prostu. Do tej miłości do hasania z brudnymi talerzami. Marcelina, co ty gdzieś tu na łóżku? Czemu nie jecie w tym? W jadalni, no bo to ten stół tam jest. Dobra, młody, a ty gdzie zjesz? Chwila prawdy. Nie, jako jedyny normalny. I co oni go tak alienują? Biedny, młody, gdzieś tam samotnie sobie spożywa krokiety.
Swoją drogą nawet nie wiedziałam, że w tej grze są krokiety, słuchajcie. Ale wygląda na to, że im smakują, także spoko. Dobra, nakarmiliśmy dziecko, czyli powiedzmy, że spełniliśmy tam jakiś swój ten rodzicielski obowiązek. Nawet resztki będą, słuchajcie, więc wypas. Myślę, że młody może jeszcze sobie pobyć sam troszkę w domu. Przyjdzie do niego jakaś sąsiadka, chce się nim zająć, a my na chwilę wyskoczymy na drinka. Dlatego, że właśnie Marcelinie no, bardzo tego brakuje, żeby gdzieś sobie wyjść, no to ten Paweł już w sumie machnął ręką, pomogła mu wybrać prezenty dla żony, no to dobra, niech będzie. Widzę, że nawet się zabrała, słuchajcie, za mycie. Dobra, Marcelina, to wybierz klubik, czy tam jakiś pub, gdzie chcesz iść. Weźmiemy sobie tego Pawła, który, słuchajcie, no zaskoczył mnie, że wywalił tyle kasy dzisiaj, więc wuhu! Jeszcze jak do tego namalować, żeby się odkuć, pewnie sam o tym myśli intensywnie. Dobra, gdzie by się tu wybrać, moi drodzy? W Newcrest mam jakieś tam puby. Z tego co pamiętam. Tu mamy jakąś kawiarnię. Nie chcę kawiarni, chcę pub. Nie wiem, w którym byłam ostatnio z tą naszą drugą rodzinką. Zobaczmy, co mam tutaj w wierzbowej jeszcze zatoczce, bo jestem dość kapryśna. Dobra, nie wiem, a może niebieski aksamit po prostu? Co wy na to? No nic tutaj w Oazie Zdrój lepszego nie znajdziemy. Klub nocny. Dobra, no to skoro tu jest klub nocny, to sobie pójdziemy. Tam na pewno jakieś drinki będą dawać. No więc spoko, w sumie nie musi to być pub. Może też być naprawdę. No w sumie to jest też rodzinne miasto Marceliny. Także no zobaczymy, mam nadzieję, że nie spotkamy tam tej naszej drugiej rodzinki, bo będziemy musieli udawać, że jej nie widzimy. <laughs> To jest trochę takie dziwne, ale dobra. Hej, skąd ja w ogóle wyczesnęłam ten klub, to muszę wam powiedzieć, że już nawet nie pamiętam. O, okej. Nawet tu fajnie jest. Uuu, mamy nawet DJ-a, więc nawet można będzie przyjść i sobie coś tam potańczyć. Dobra, spróbuję w galerii znaleźć ten klubik i Wam powiedzieć, kto go stworzył. O, nawet szybko udało mi się tutaj znaleźć podejrzanego. Czyli tak wygląda ten klubik, bardzo fajny i właśnie do Oazy Zdrój mi bardzo pasuje. Taki jest nowoczesny, w takich trochę zimnych klimatach, ale środeczek jest naprawdę urządzony tutaj ze smakiem, przynajmniej moim zdaniem. Dobra, mamy tu jakiegoś barmana, ktoś tu przyjdzie w ogóle? Dzisiaj jeszcze.
Dobra, zagadamy tutaj do Marceliny. Zrobimy sobie wspólną focie. Mam nadzieję, że za chwilę tutaj faktycznie jakiś barman przyjdzie, chyba że gdzieś na górze jest jeszcze jakiś bar. A nie zapowiada się na to, z tego co widzę. Ja muszę tutaj tą dwójkę pilnować dzisiaj i oni też sami muszą się pilnować, słuchajcie, bo oni po drinkach robią się bardzo flirciarscy. Jesteś miksologiem? Nie.
Beanie Shrozis, Nuloy, Largus Cooney, Siphon Gorge.
Okej. Przyrządzimy drinka. Dobra, przygotujemy napoje dla wszystkich. Słodką pikanterię. Nie wiem, ile on tych drinków zrobi, wiecie, ale przynajmniej będzie co tutaj, że tak powiem, pić. Dobra, ty idziesz sobie do góry. Nie ma miksologa, nie wiem dlaczego. Potańcz sobie, Marcelina. Bo wiem, że ty lubisz tutaj wyginać śmiało ciało i dobrze ci to nawet idzie. Tylko nie wiem, co się tak dzisiaj ociągasz. O, znowu seniorka, znowu ta babcia na gigancie, słuchajcie, ona nas prześladuje. Wow, zrobiłeś drinka dla wszystkich. Uuu, no to fajnie. To fajnie, muszę ci powiedzieć. Dobra, to dokonaj tutaj konsumpcji. Może przygotuj jeszcze dla Marceliny jakiegoś drinasa, co? Przyrządź drinka dla... A czemu dla Marceliny nie mogę przyrządzić? Ehe, okej, dobra, rozumiem. A właściwie nie rozumiem, ale co tam? Przyrządź drinka, po prostu przyrządź drinka. Musującą zebrę i powiedzmy, że to będzie dla Marceliny. Miejmy nadzieję przynajmniej. O, Marcelina, ty chcesz słodką pikanterię? A gdzie ty ją widzisz, żeby ona na ciebie czekała, bo ja jej nie widzę. No dobra.
Yannick, baby?
No muszę wam powiedzieć, że spokojnie dzisiaj tutaj w tym klubie. No ale w sumie początek tygodnia, nie? To każdy normalny sim już po prostu myśli o jutrzejszym dniu chyba i o pracy. O, Marcelina, ty to dajesz czadu. Dobra, jak tam? Widzę, że to przygotowywanie drinków mu się podoba jeszcze tutaj gdzieś o napiwkach myśli. Coś dziś też nie umiem się wygadać, ale dobra. No Paweł, mieszaj, mieszaj. Na dole po prostu cisza, pustki. To dziwne, bo rzadko się to zdarza w czwórce. Dobra, chodź Marcelina, wypij drinka. A taka krótka rozrywka, słuchajcie, na koniec dnia. Wypij drinka i porozmawiaj tutaj z Pawłem. Widzę, że ona też cały czas o rodzinie myśli. Dlaczego ty chcesz go budzić? Co, on idzie się zdrzemnąć? Paweł, czy ty drugi raz masz zamiar paść w barze? Naprawdę?
Bibor.
Okej, ale przynajmniej drinka ci zrobił Marcelina, także spoko. On naprawdę, on tylko wchodzi do baru, pff, kimono. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tylko przekroczy próg baru i zapada w śpiączkę. Marcelina stwierdziła chyba, że nie będzie siedzieć z takim lamerem <laughs> i poszła trochę dalej. O, tak sobie przytupuje nóżką, gdzieś tam jeszcze muzykę słychać. Spoko. No to skoro Paweł, słuchajcie, odpadł i nie chce się z nami bawić, nie chce potańczyć, no to chyba będziemy się zbierać na dół. Boże, na dół, co ja gadam? Do domu, na dół będziemy się zbierać. A właśnie, tu nie ma piętra niżej? Nie ma. A, dobra, chodźcie, spróbujemy wyciągnąć tego Pawła chociaż raz na ten parkiet. Niech porusza tyłeczkiem, bo naprawdę, no. Gdzie on jest? Dalej śpi, czy co? Gdzie on jest? A, tutaj, tak na drugim końcu gdzieś, ale tańczy, słuchajcie, tańczy. Fajnie. O la la, te ruchy. Takie kocie ruchy to są, słuchajcie. Nie no, wywija elegancko. <laughs> I zadowolony z siebie po prostu na chillaucie. Dobra, koniec tego dobrego, mój drogi. Wracamy do domu. Marcelina też wie, że nadszedł czas po prostu, żeby kończyć ten wieczór, chociaż najchętniej zostałaby tutaj dłużej, bo impreza się dopiero rozkręca. No ale cóż, do domu trzeba wracać, położyć się spać, no i oczywiście zmierzyć się z kolejnym dniem. Ja zaraz położę oczywiście naszych simów do łóżeczek, także już tutaj w zasadzie nie będzie się nic działo. I zapraszam Was na kolejny odcinek z Zamiany Żon, także trzymajcie się i pa pa!